Cześć. Pokażę Wam zaraz moje jeżyny. W tym roku bardzo fajnie krzaczki obrodziły. Mam ich tutaj tylko cztery, ale jest nieźle. Jest nieźle, owocu jest zadziwiająco bardzo dużo. O tak to się prezentuje. Podlewałem je gnojówką z pokrzyw i tylko tyle. Ziemia tutaj jest no taka raczej słaba. Nie jest ona zbyt bogata w jakieś składniki. Widzę, że tutaj niektóre już powoli zaczynają się czernić. Także wkrótce szykują się zbiory. Troszkę, troszkę ich jest. Będę z nich przyrządzał sok na zimę. Sok z jeżyny jest bogatym źródłem witaminy C przede wszystkim. Ma właściwości napotne, przeciwgorączkowe, także można go stosować właśnie w okresie zimowym, jesiennym, wczesna wiosna. Jeżeli ktoś będzie miał właśnie problemy z przeziębieniem, to jest to dobre rozwiązanie naturalne. Czytałem również, że liście można stosować, robić z nich napary, ale osobiście nie używałem, więc się nie wypowiem, jak z tym faktycznie jest. Także czeka mnie i mój sokownik trochę pracy. Jest co zbierać.